Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej Ruchu Polska 2050 i Koła Parlamentarnego Polska 2050. Szanowni Państwo, będziemy świadkami niezwykłej sytuacji. Jutro będziemy w jednym obrazku mogli zobaczyć nieudolne rządy PiSu. Będziemy świadkami, kiedy rząd i ta władza będą świętować otwarcie przekopu Mierzei Wiślanej, przekopu, który kosztował 2 miliardy złotych i prowadzi donikąd. A prowadzi donikąd dlatego, że nie wykonano ostatnich 900 metrów toru wodnego, który mógłby prowadzić do portu i wtedy można by było wykorzystać cały jego potencjał. Ale ta władza wyrzuciła 2 miliardy złotych w piach. Jutro to zobaczymy.
Szanowni Państwo, każdy odpowiedzialny polityk, który wydaje z publicznych pieniędzy 2 miliardy złotych, powinien każdą złotówkę z tych 2 miliardów złotych obejrzeć dwa razy i 2 miliardy razy powinien się zastanowić, czy są to pieniądze wydane z głową, czy są to pieniądze, które będą służyć obywatelom w sposób właściwy. To, że przekop Mierzei Wiślanej jest inwestycją szkodliwą przyrodniczo, było wiadomo od samego początku, że nie uwzględnia kosztów przyrodniczych, a wręcz dewastuje przyrodę. To, że jest to projekt, który w gruncie rzeczy będzie ekonomicznie zwracał się 400 albo 500 lat, też było wiadomo od samego początku. Dzisiejsze błędy dokonane przy tej inwestycji tylko potwierdzają rzeczowe rachunki ekonomistów, którzy pokazywali, że nie ma odpowiedniej stopy zwrotu przemyślanej dla tego projektu inwestycyjnego. Ten projekt nigdy nie uwzględniał kosztów społecznych, przyrodniczych i ekonomicznych, to wiemy. Natomiast przekop Mierzei jest i z nami zostanie. Nikt już, szanowni państwo, nie będzie zasypywał tego kanału i nie odrosną nam drzewa wycięte dla tej inwestycji. Zdewastowana przyroda z nami pozostanie. Natomiast w gruncie rzeczy, jeżeli już jest ten przekop, chcielibyśmy, by faktycznie służył ludziom. Dlatego dziś zamiast wielkiej, hucznej imprezy oczekujemy od rządu odpowiedzi na konkretne pytania. Przede wszystkim o to, w jaki sposób ten port będzie służył ten kanał będzie służył regionowi, będzie służył portowi w Elblągu. Ile dodatkowych miejsc pracy, Zostanie przy tej okazji stworzone? Jak będzie to wpływać na rozwój turystyki w regionie? Czy rząd w gruncie rzeczy stworzył wieloletnią strategię rozwoju transportu morskiego i rozwoju turystyki dla tego regionu? Ile na to zamierza w zasadzie przeznaczyć pieniędzy? Po drugie, zastanawiamy się, kiedy w końcu rząd uruchomi środki z Krajowego Planu Odbudowy, bo środki z Krajowego Planu Odbudowy przewidują między innymi możliwość inwestowania w rozwój turystyki, w rozwój transportu morskiego, w te rzeczy, które dziś potrzebne są w Elblągowi, by faktycznie wykorzystać tę dewastację przyrody, przekuć w coś służącego ludziom. Po trzecie, potrzebujemy informacji i oczekujemy od rządu informacji, jakie będą koszty codzienne utrzymania tego kanału. Wiadomo, że kanał będzie chociażby trzeba systematycznie pogłębiać i z tego względu będą potrzebne pieniądze. Czy są w ogóle przygotowane środki na utrzymanie tego kanału, kto i z jakiego budżetu będzie je wydawać. Potrzebujemy też informacji i deklaracji ze strony rządu, że port w Elblągu, podobnie jak gdańskie Westerplatte, któregoś dnia specustawą nie zostanie siłowo przejęte. W gruncie rzeczy ta inwestycja, by została z nami i służyła ludziom, wymaga współpracy rządu i samorządu, tych dwóch stron współpracujących ze sobą, by tę inwestycję skończyć zgodnie z zasadą zdrowego rozsądku. I ostatnie, oczekujemy, o czym powie więcej Katarzyna Karpa-Świderek, oczekujemy raportu monitoringu ekologicznego, by zapobiegać dalszej dewastacji przyrody na tym terenie.
Szanowni Państwo, katastrofa na Odrze pokazała, co się dzieje, jak przyrody się nie szanuje, jak przyrodę się niszczy i właściwie to niszczenie trwa systemowo latami. Przekop Mierzei Wiślanej nie będzie neutralny przyrodniczo i to wiemy. To jest dla przyrody ogromne obciążenie, to jest wielka inwestycja i to może być wielka krzywda. Jak poradzą sobie z tym ptaki migrujące? Jaki będzie ostatecznie wpływ na populację ryb, które żyją w Zalewie Wiślanym, to się dopiero okaże, ale wiadomo, że będzie negatywny, bo inaczej być nie może. Pamiętajmy, że Przekop Mierzei, przez to, że jest i w linii Wisły, i w linii Wybrzeża, ma ogromny wpływ na ptaki migrujące, zarówno morskie, jak i wodne. Ma wpływ także na ptaki, które mają siedliska w tamtym rejonie. Pamiętajmy, że z kolei Zalew Wiślany to jest miejsce, w którym rozmnaża się taka ryba jak sandacz, taka ryba jak śledź, ale także bardzo istotne dla ryb słodkowodnych, które są nadal poławiane komercyjnie, więc to jest też istotne dla ludzi, którzy żyją z rybołówstwa. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, co się tam dzieje i zrobili wszystko, żeby zminimalizować straty przyrodnicze w związku z przekopem Mierzei. Ja jeszcze dodam, że tamten obszar nie bez przyczyny jest obszarem chronionym, bo pamiętajmy, że niemal cały obszar Mierzei jest parkiem krajobrazowym, natomiast sam zalew oraz ujście Wisły to jest obszar ochrony ptasiej, czyli obszar ochrony Natura 2000. Do tej pory nie usłyszeliśmy argumentów, które by tłumaczyły, że można było naruszyć tę dyrektywę po to, żeby wybudować faktycznie ten przekop. Dobrze by było, gdybyśmy je usłyszeli i dobrze, gdybyśmy usłyszeli, jak wygląda sytuacja przyrodnicza i w jaki sposób rząd zamierza zmniejszać straty przyrodnicze w tamtym rejonie.
No tak, jest ostatnia rzecz, o której myślę, że trzeba powiedzieć, jaką perspektywę widzimy dla tej inwestycji, bo 2 miliardy zostało wyrzucone przez rząd PiS w piach i my uważamy, że tych 2 miliardów nie można zmarnować. Dlatego po przejęciu władzy z pewnością przygotujemy białą księgę tej inwestycji, w której pokażemy zaniedbania na etapie planowania, oceny tej inwestycji, na etapie prowadzenia prac. Przepisy, zapisy w tej księdze będą również podstawą do skierowania wniosków do odpowiednich organów państwa we wszystkich tych przypadkach, gdzie stwierdzimy naruszenie prawa, możliwe naruszenie prawa i przekroczenie procedur i uprawnień. Ale druga ważna rzecz to jest odblokowanie tej inwestycji. 900 metrów tego toru wodnego, który dzisiaj brakuje, trzeba zbudować. I my deklarujemy, że te 900 metrów toru wodnego do Elbląga zbudujemy. Zbudujemy i odblokujemy wspólnie z samorządem ten kanał. Ale to nie wszystko, dlatego że aby wykorzystać w pełni możliwości funkcjonowania tego portu, który jest w Elblągu, trzeba inwestycji w infrastrukturę, zarówno w infrastrukturę drogową, jak i kolejową i w tę infrastrukturę, która pozwoli na stosowanie transportu intermodalnego. Dlatego nadamy priorytet tym inwestycjom, które pozwolą udrożnić ten port, tym inwestycjom, które spowodują, że będzie jeszcze lepiej dostępny dla armatorów i dla branży transportowej. I wreszcie, szanowni państwo, usiądziemy razem z samorządem, czyli to, co powinno dziać się od wielu, wielu lat, usiądziemy z samorządem i pomożemy opracować strategię rozwoju portu w Elblągu, wykorzystując wszystkie jego możliwości i co ważne, będziemy wspierać realizację tej strategii, tak żeby choć część z tej kwoty, która dzisiaj została wyrzucona przez rząd PiS w piach tych 2 miliardów złotych wróciło do budżetu państwa. I to jest nasza twarda deklaracja, którą dzisiaj składamy, a jutro zobaczymy piękny obrazek, gdzie otwarcie niefunkcjonującego przekopu, bezsensownej inwestycji podsumuje całe te 7 lat złych rządów Prawa i Sprawiedliwości. Czy są pytania?
Jeżeli nie ma pytań, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.